Siemanko, tu Rudy, witajcie w Nagrywarce. Jesteśmy w Kielcach. I tu chwilowo świeci słońce, ale nie dajcie się zwieść, bo już za moment będzie padał śnieg, później znowu będzie słońce, a przynajmniej tak jest od pół godziny, w której rozkładamy nagrywarkę. Ale jesteśmy przygotowani na każdą pogodę. E, miejmy nadzieję, że trafią się nam Kielczanie, którzy w tę mieszankę różnych pór roku przyjdą się nagrywać. Mam przygotowane pytania dzisiaj. E, klasycznie kategorie sport, to wiadomo, e, muzyka wiadomo, no i miks nasz ulubiony. Będą pytania, miejmy nadzieję, że łatwe i że uda się naszym uczestnikom wygrać pieniądze. Do tego mam oczywiście masę dobrego humoru, mam nadzieję, że wy też, więc żeby nie przedłużać, zapraszam na nagrywarkę. Jedziemy.
Siemanko, jestem Wiktor. Zapraszam do Kielc. Wszelakiego rodzaju atrakcje, do wyboru, do koloru. Co chcecie, to macie. Pozdrawiam mamę, tatę i wszystkich przyjaciół. Dziękuję.
Cześć, jestem Michał. Minął fajny nam dzień. Jest wszystko w porządku, w Kielcach jest piękna pogoda, świeci słońce. Pozdrawiam mamę, rodziców, <laughs> mamę, rodziców, tatę, dziewczynę, no i wszystkich z Kielc osób.
Cześć.
Byliśmy coś zjeść
Idziemy teraz znowu zjeść.
do gruzińskiej piekarni
Polecamy Nowa w Kielcach i
na haczapuri i pozdrawiamy was gorąco.
wszystkich.
Cześć, jestem Ola, jestem właśnie w trakcie zajęć, w sumie pomiędzy zajęciami. Powroty są, jak każdy wie, ciężkie, szczególnie dla studenta, a jestem właśnie z tych bardziej trochę leniwych studentów, ale mam nadzieję, że jakoś dam radę, by, byle, byle do końca. Także chciałabym pozdrowić serdecznie wszystkich studentów, których, którzy właśnie teraz wracają na uczelnię i tak jak mi, nie szczególnie im się chce, także na pewno damy radę, na pewno jakoś to przetrwamy, byle, byle do czerwca, byle do sesji i byle wszystko zdać jak najlepiej, najlepiej właśnie w pierwszym terminie. Także buziaczki, pozdrawiam.
Cały czas oglądacie nagrywarkę z Kielc, ze mną Ola, cześć Olu.
Cześć, cześć.
Proszę bardzo, tak narzeka, tak ciężko wrócić między zajęciami, a proszę, jak się pięknie uśmiecha Olu, to jednak chyba nastawienie do świata masz dobre, mimo że ciężko.
No ciężko jest, ale trzeba sobie jakoś radzić. Podstawa to pozytywne nastawienie przecież, tym się kieruję. <laughs>
Yeah! Ja też mam nadzieję, że mnie zarazi pozytywność Oli. Póki co, Olu, chciałbym cię zarazić moimi stoma złotymi, które mam dla ciebie w kieszeni, ale jak wiesz, zasady są bardzo proste, mianowicie musisz odpowiedzieć na pytanie. Dzisiaj kategorie mamy nasze ulubione, jest sport, jest muzyka i trzecia kategoria pytań to różne, czyli miks od A do Z. Co wybierasz?
No dobra, to biorę różne.
Wiadomo, uśmiechnięta Ola się nie zamierza szczypać. Olu, czy misie koala żyją w naturze poza Australią, gdziekolwiek indziej, czy nie?
<laughs> Właśnie to jest takie pytanie, których się obawiałam.
Słuchaj, jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt, więc Ola, no... Yy...
Albo tak, albo nie.
Mhm.
No to mówię... Nie.
Drodzy Państwo, Oli nie jest warte dokładnie sto złotych, ponieważ misi koala nie żyją poza Australią w naturze, dlatego ta oto stówka wędruje do uśmiechniętej studentki. Olu, bardzo Ci gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Teraz mówisz coś miłego, a ja mówię widzom, żeby zostali z nagrywarką.
No to życzę powodzenia wszystkim studentom i uczcie się pilnie. <laughs>
Yeah, i zarażajcie się uśmiechem od Oli, zostańcie z nagrywarką.
Cześć, jestem Kręgiel. W Kielcach mamy świetną pogodę. Cały czas pada śnieg. Smutno jak w kraju. Wszyscy wiemy, o co chodzi. Pozdrawiam klasę, pozdrawiam Klanaka. Wszystkiego dobrego.
Cześć, ja jestem Michał.
Elo.
E, jesteśmy w Kielcach. E, Filip zaraz do pracy idzie. No i generalnie potem wracamy do Warszawy, e, do mojej współlokatorki Asi, którą serdecznie pozdrawiam. E, masz obiad zrobić, pamiętaj o tym. Mm, co u ciebie?
Spoko, idę na praktyki, będzie super. Jesteśmy w pięknym mieście!
W Kielcach.
Wow!
Także pozdrawiam serdecznie, na razie, hej.
Cześć wszystkim, jestem Dominik. Chodzę do klasy czwartej, klasy maturalnej hotelarskiej. W tym roku zdaję maturę. Chciałbym wszystkich pozdrowić telewidzów naszej Eski T V. Mam nadzieję, że oglądacie każdy odcinek Eski. Następnie chciałbym Was pozdrowić z Kielc. Chciałbym pozdrowić moich znajomych, między innymi Kubę, Julię, Nikolę, a także mojego przyjaciela Roberta. Mam nadzieję, że ucieszycie się z tych pozdrowień. Pozdrawiam wszystkich serdecznie z tego miejsca z ulicy Sienkiewicza.
Cały czas oglądacie nagrywarkę z Kielc, ze mną Dominik. Cześć Dominik.
Cześć.
Jest trudno w klasie maturalnej? Przygotowujesz się, już zacząłeś jakieś wstępne te, czy yy, czekasz na ostatni dzwonek, żeby się później przestraszyć i uczyć na szybko na wszystko?
To znaczy teraz mamy próbne matury. No to jest ciężko e, bardzo, ale jakoś mam nadzieję, że dam sobie radę.
Dobrze, najważniejsze pytanie jest takie, czy dobrze ci pójdzie dzisiaj w nagrywarce, bo to jednak warte jest sto złotych. Dominiku, mamy trzy kategorie pytań. Dzisiaj mamy sport, muzykę i naszą ulubioną kategorię różne, którą bardzo dużo osób wybiera, ponieważ są tam różne pytania. Co wybierasz?
Miks.
Pięknie, miks dla Dominika, maturzysta jak zwykle przygotowany, więc uwaga, Dominiku, ile mieczy nosi ze sobą Wiedźmin?
Wiedźmin. Nie oglądałem Wiedźmina, szczerze.
To mogłeś czytać, wiesz.
Też nie czytałem.
Strzelaj, no słuchaj, no musisz podać liczbę. Może ci się trafi, więc jeżeli nie wiesz, to bym korzystał z tego sławetnego pomysłu, jakim jest strzelanie. Wybrał sobie liczbę, a nuż trafisz. Pomyśl sobie, jest Wiedźminem, trochę zabija potwory, trochę zabija ludzi, wiesz, no jakby musi mieć miecze, ma miecze. Yy, ciężarówki nie mają mieczy w Kielcach, ale być może kiedyś będą miały. Dominik.
Strzelam, że, że dwa.
Drodzy Państwo, jeżeli chodzi o strzelanie, to Dominik maturę ma w kieszeni, ponieważ tak, dwa miecze i co najważniejsze, srebrny na potwory i stalowy na ludzi. Dominik, to jest twoje sto złotych, ustrzelone, stary, takim fartem, że wszyscy... Trzymajcie kciuki za wszystkich, którzy strzelają. Dominik, umiesz strzelać, gratuluję ci bardzo serdecznie. Teraz mówisz coś miłego, a ja proszę widzów, żeby zostali z nagrywarką. Bardzo proszę.
No, chciałbym wszystkich pozdrowić, e, tak jak było już e, w nagrywarce, moich przyjaciół, z, e, znajomych, a najbardziej przyjaciela jednego Roberta.
Dobrze, Dominiku.
I wszystkich, wszystkich moich nauczycieli ze szkoły.
Nie podlizuj się, dobra, już zostańcie z nagrywarką.
I ma...
Witamy z Kielc, serdecznie pozdrawiam, oglądamy Eskę. Życzę miłego dnia.
No, dzień dobry Polsko. Generalnie miałem śmieszną akcję ostatnio u siebie w szkole. Co się działo? E, zastanowię się, mogę sobie zbierać myśli, no nie? Dobra. E, <laughs> so, e, wyszedł problem generalnie uczenia się matematyki, a matematyka jest generalnie, jak wszyscy mówią, e, podstawą wszystkich nauk. Kurczę, ale się nie, nie mogę się skupić tak super elegancko, żeby mówić ładnie. No dobra. Nie będzie. Chodzi o to, że nie ma obecnie w ludziach e, chęci poznawania świata i właściwie e, opieram to, te sformułowanie na podstawie wyniku obserwacji mojej klasy. No, <laughs> nie mogę przeklinać, abym coś powiedział. E, o co chodzi? Ludzie narzekają, że świat jest do dupy i nic się nie chce układać tak, jak powinno. E, a żeby właściwie stworzyć lepszy świat, trzeba zacząć od samego siebie, czyli od podstaw. A wszyscy właśnie chcieliby, żeby było lepiej, narzekają, że właśnie świat się kończy i nie ma się, jest bardzo słabe środowisko. I ludzie potrafią się wyp... na takich podstawach właśnie jak uczenie się do matematyki, czy poszerzanie swoich po- światopoglądów poprzez właściwie chodzenie do szkoły i zdobywanie podstawowej wiedzy. Co tam byłoby jeszcze ciekawego? No, e, so, tak się nie ocali świata. Nie. Trzeba by zacząć od siebie pracować. Zacząć pracę od siebie. Dziękuję wszystkim.
Siema wszystkim, słuchajcie, polecam wam przyjechać do Kielc na pączki. Jeśli chcecie zwiedzić jakąś zarąbistą ulicę, to tylko i wyłącznie Sienkiewicza. Chciałam pozdrowić wszystkich moich znajomych, Lacza, Karolinę, Myszę, Chrisa. E, ogólnie, jeśli chcecie sobie zrobić jakieś fajne zdjęcia, to w sumie do Kielc też zapraszam. Mam dużo znajomych, którzy robią fantastyczne zdjęcia. Jeśli chodzi o naukę w Kielcach, nigdy więcej. Nie polecam mojego liceum, jeśli będzie to oglądał ktoś, kto mnie zna, to doskonale wie jakie. Jest straszne. Cóż jeszcze? Koronawirus nadchodzi, ludzie, strzeżcie się. I chyba to wszystko. Ogólnie, ludzie, życie jest piękne i korzystajcie, póki żadne wirusy was nie atakują. Pa!
Cały czas oglądacie nagrywarkę z Kielc, ze mną jest uśmiechnięta Ola, uwielbiająca swoje liceum. Cześć, Olu.
Tak, cześć, witam wszystkich.
Ale nastrój masz dobry, także nie, nie zbijać to liceum dosłownie.
Bo dzisiaj w nim nie byłam.
A, okej, dobra. No to w takim razie rozpocznijmy rzeczy przyjemne, a mianowicie chciałbym ci zadać pytanie. Jak wiesz, w nagrywarce jest sto złotych za poprawną odpowiedź. Dzisiaj mam trzy kategorie. To jest sport, sport, muzyka i różne. To jest taki miks pytań. Co by cię najbardziej interesowało, Ola?
Zdecydowanie różne.
Różne? Dobra, to mam bardzo proste. Jak nie odpowiesz, to lipa, wiesz o tym.
No, trochę wstyd będzie, jak się okaże łatwe, a ja...
Słuchaj, będzie straszny wstyd, bo pytanie brzmi następująco. Jak ma na imię brytyjska królowa?
Elżbieta!
Proste było, nie? Widzisz? No i w ten oto sposób, Olu, ja ci wytłumaczę. Jednym pytaniem zarobiłaś stówę. Jest ona twoja, uwaga, jedzie do ciebie, trzymaj. Gratuluję, to bardzo ważna rzecz. I teraz jest taki moment w programie, w którym ja proszę widzów, żeby zostali z nagrywarką, a ty mówisz coś miłego.
E, pozdrawiam was, przyjedźcie do Kielc.
Przyjedźcie koniecznie, omijajcie liceum Oli.
Tak, omijajcie, szerokim łukiem.
Ale sto złotych można zawsze w nagrywarce. Zostańcie z nami.
Hej, serdecznie Was zapraszam do Kielc oraz do pomocy. Sama działam w wolontariacie i jest to mega satysfakcjonujące, że możecie komuś pomóc, osobom chorym czy osobom biednym. I serdecznie chciałam pozdrowić moich znajomych, rodzinę oraz całe moje liceum Józefa Piłsudskiego.
Hejka, jesteśmy z Kielc. Chciałyśmy pozdrowić e, Psiapsi.
Awans.
Amelkę.
Szkołę Awans.
<laughs> Profil. E, no i oczywiście naszych sławnych e, przyjaciół.
Łaza!
Łaza, dzięki. Pa.
Cześć, jestem Kasia.
A ja Estera.
Byliśmy dzisiaj w szkole, było super.
Zdajemy z matmy.
<laughs> I chcemy pozdrowić naszych wszystkich znajomych.
Cześć, jestem Wiktoria. Jestem właśnie w Kielcach, w których pada y, okropny śnieg, y, ale mimo to wszystko jest spoko, ponieważ zwiałam sobie ze szkoły i idę właśnie spotkać się z koleżanką. No i mamy nadzieję, że ta pogoda y, trochę przejdzie i będzie dosyć fajnie, będzie padał, nie będzie już padał śnieg. Y, I co, pójdziemy sobie gdzieś zjeść y, i myślę, że reszta dnia pójdzie mi y, w miarę okej. I co, chciałabym pozdrowić? Chciałabym pozdrowić moich znajomych y, ze szkoły, z domu i pozdrawiam mamę i siostrę.
Cały czas oglądacie nagrywarkę teoretycznie z Kielc, ponieważ pogoda jest iście z Zakopanego, ale tu faktycznie przywitał nas śnieg, ale Wiktoria nie zamierza hamować się śniegiem, zamierza wygrać sto złotych. Wiktoria, jesteś pewna tego, że wygrasz podobno.
Mam nadzieję taką, że wygram. Postaram się bardzo.
To bardzo się staraj, słuchaj, najpierw postaraj się w wyborze kategorii. Dzisiaj są trzy. Jest muzyka, sport i kategoria różne, czyli totalny miks, to dla pani.
Kategoria różna.
Jesteś pewna?
Jestem pewna.
Okej, no dobra, to w takim razie, droga Wiktorio, chciałbym, żebyś wymieniła dwa gatunki sera.
Cheddar i ser pleśniowy.
Ser pleśniowy jest gatunkiem? Tak, wiesz, spróbuj jeszcze jakiś wymyślić, bo nie mogę zajść, ser pleśniowy brzmi jak stary ser, <laughs> wiesz.
Yy, Boże. Gatunki sera, dobra, to mamy cheddar i mamy topiony na przykład.
Tak.
Nie wiem, czy to się zalicza.
To nie gatunek, nie no dawaj, przypomnij, na pewno znasz.
Ja nie mogę. I mi teraz lecą same jakieś nazwy serów ze sklepu, ale...
O!
Spokojnie. W sałatce na przykład może być jakiś inny ser, na toście.
O, feta, może być feta?
Tak! Jezu! Matko, ale wyciągnięte już, Ola, naprawdę. A w ogóle najlepsze jest to, że się pożegnamy i na pewno przypomnisz sobie sto czterdzieści cztery rodzaje. Zawsze tak jest w nagrywarce, ale nie zmienia to faktu, drodzy Państwo, że...
Pewnie tak, jak już będę szła, to pewnie wszystko mi się przypomni, no.
Nie zmienia to faktu, że Wiktoria wygrywa. sto złotych, drodzy Państwo, dla Wiktorii. Wiktoria, gratuluję Ci bardzo serdecznie. Gratuluję, rączka. Jesteśmy w tym momencie, w którym ty mówisz coś miłego, Wiktorio, a ja mówię widzom, żeby zostali z nagrywarką. Zaczynaj.
No to oglądajcie eska T V, najlepszy program i życzę wszystkim miłego, miłego dnia i yy, radosnego życia. Dziękuję.
Oni mówią takie piękne rzeczy, jak wygrają sto złotych, to takie cudowne, ale zostańcie z nagrywarką.
Siemanko, z tej strony mówi Kamil. Pozdrawiam was wszystkich. Spotkaliśmy właśnie Eskę na mieście. Zapytali mnie, czy chcę do nich dołączyć, czy chcę z nimi pogadać. Udzieliłem wywiadu. Mam nadzieję, że będzie fajnie. A więc tak, no widzicie, jesteśmy teraz na Sienkiewicza. Jedna z najładniejszych ulic w Polsce według mnie. Chociaż, jak to jest? Zapraszamy wszystkich do Kielc, bo trochę z turystyką słabo. Przyjeżdżajcie do nas, Meleksy będą od maja. Zapraszam i pozdrawiam Kielce, Polskę, no i wszystkich swoich znajomych, moją dziewczynę Martę. Kocham cię bardzo i dziękuję bardzo.
Siemanko, witam wszystkich. Chciałem pozdrowić mojego kolegę najlepszego z Kielc Adama. Chciałem pozdrowić moją dziewczynę Nikolę. I jestem bardzo zadowolony, że kończę pracę w miejscu, w którym pracuję. I chciałem pozdrowić ludzi, którzy będą na tyle mądrzy i mnie zatrudnią. I właśnie lecę na rozmowę o pracę. I to tyle. I chciałem pozdrowić wszystkich Kielczan. Z Kielc pochodzę. Dziękuję.
Cześć, jestem Dominik, właśnie wracam ze szkoły. Mam ze sobą gitarę. Wziąłem ją ze sobą tylko dlatego w sumie muszę przyciąć strunę, a u siebie w domu nie mam przycięcia obcążek, więc no, muszę to załatwić u babci. W sumie chciałbym pozdrowić Maćka, Angelikę, w sumie całą moją rodzinę. O, miłego dnia.
Siema, z tej strony Kuba. Ja osobiście chciałem się podzielić e, wrażeniami dzisiejszego dnia. Miałem trochę lipę w szkole. No i trochę zdenerwowany z tego powodu jestem, więc jadę do domu, na szybko coś zjem. Pogadam z kumplem przez telefon, prześpię się, odrobię lekcję i jutro postaram się, że tak powiem, z nowymi siłami przyjść do szkoły, żeby sobie w piątek w końcu na weekendzie odpocząć jak człowiek, spotkać się ze znajomymi i odseparować się od całego tego szajsu, który dzisiaj i wczoraj, i przedwczoraj mnie spotkał po całym tygodniu. Mam nadzieję, że wy też weźmiecie ze mnie przykład. Życzę wam miłego weekendu i do zobaczenia.
Cały czas oglądacie nagrywarkę z Kielc, ze mną jest Kuba. Jak wiemy, wszyscy miewamy dni, które są lepsze i gorsze. Kuba reprezentuje ten team, który dzisiaj nie najlepiej, Kubo, ale no strasznie mi przykro, jednak zrobię wszystko, żeby ci ten dzień polepszyć, przynajmniej stoma złotymi, albo w zasadzie ty zrobisz wszystko, bo prawdopodobnie...
No wtedy to ten dzień byłby dużo lepszy, gdybym stówę wygrał. Naprawdę bym się lepiej czuł.
Manipulant trochę. Dobrze, yy, Kubo, dzisiaj mamy trzy kategorie pytań. Jest sport, jest muzyka i są pytania różne, czyli taki miks yy, wszystkich pytań. Co wybierasz?
Sport.
Jesteś fanem sportu?
Zależy którego.
A, dobra, to zobaczmy, tak mam takie pytanie dzisiaj ogólnosportowe. Yy, przy okazji bardzo proste, więc mam nadzieję, że sobie tę stówę wygrasz i będziesz miał wspaniały dzień. Yy, Kubo, czy w Polsce odbyły się kiedyś Igrzyska Olimpijskie?
Mm, W Polsce nie odbyły się nigdy Igrzyska Olimpijskie.
Jest... Nigdy.
Nie.
Drodzy Państwo, jesteście świadkami tego, jak Kuby dzień na waszych oczach staje się piękny, ponieważ to jest prawda, a sto złotych, które mam w kieszeni, trafia w jego rękę. Kubo, gratuluję ci bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. I dokładnie w tym momencie Kuba, zwyciężając, mianuje Kielce szczęśliwymi, ponieważ mamy sto procent zwycięzców dzisiaj. Kubo, bardzo ci gratuluję, miej wspaniały dzień.
A ja tobie dziękuję za to, że dałeś mi możliwość zarobienia stówy.
No i stuwa w ręku. Pamiętajcie o tym, że w nagrywarce można wygrywać, można się nagrywać, naprawdę jest kozacko. Śledźcie nasze social media, szukajcie nagrywarki. Ja razem z Kubą dziękujemy wam. Kuba już uśmiechnięty. Wspaniałego dnia. Co złego to nie ja, Rudy. Pozdrówki.